O najnowszych technologiach, business case'y, jak inni robią to, co robią, co im się udało i bardzo podoba mi się, jak mówią, co im się nie udało, bo to są takie nauczki dla nas też na przyszłość. To, co musi działać, to, czego oczekują lekarze. Przede wszystkim musimy ich słuchać, zbierać dane i wykorzystywać to w przekazie, który jest jak najbardziej spersonalizowany i dopasowany do ich potrzeb. A oni są bardzo digitalowi, to znaczy też zależy, w jakiej specjalizacji, ale szukają rozwiązań na własną rękę. Bardzo często są to portale, które nie są absolutnie brandowane żadną marką, także nawet jeżeli im coś podsyłamy, to widzimy, że przede wszystkim szukają sami informacji. Skraca nam czas. Skraca nam czas pracy na różne działania, ułatwia, poddaje naprawdę bardzo dużo pomysłów, które by nam może i przyszły do głowy, ale w dużo późniejszym czasie zdecydowanie. Zmiana w organizacji, otworzenie głów na ten omnichannel, na digital i takie właśnie zapotrzebowanie na te działania ze sztuczną inteligencją, sprawdzanie tych danych, które dostajemy, bo dostajemy ich bardzo dużo, więc analiza tego i personalizowanie tego przekazu to jest teraz właśnie clue i taki największy challenge.